Gorąco i serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Także to już mamy. Wczoraj w Polsce ogłoszono nowe restrykcje covidowe. Wspaniała nazwa, kwarantanna narodowa. Jej najpiękniejszą częścią jest oczywiście godzina policyjna w Sylwestra, trwająca od 31 grudnia od godziny 19 do godziny 6 następnego dnia i nie można opuszczać swojego miejsca zamieszkania bez ważnej przyczyny, a ważną przyczyną oczywiście nie jest wyjście na Sylwestra. Także wszystkim bawiącym się w Polsce w Sylwestra życzę szampańskiej zabawy. Być może ktoś w Polsce miał wcześniejszą informację na temat odwołania Sylwestra i chciał zorganizować naprawdę dobrego Sylwestra w Norwegii, ponieważ norweskie służby celne poinformowały o przechwyceniu transportu w samochodzie na polskich tablicach rejestracyjnych, w którym to środku tego samochodu znajdowało się ponad 17 tysięcy litrów alkoholu. Łączna wartość podatku, którą należałoby zapłacić za taką ilość, to 1,7 miliona koron. Także suszy, panie, teraz, suszy! Do Norwegii nie wjechał tańszy alkohol. Granice zamknięte, dlatego coraz częściej brakuje w sklepach towarów. Wojna cenowa pomiędzy marketami Ekstra, Kiwi czy Rema doprowadza do pustych półek. Na razie zabrakło sera, o orężadzie już wspominałem. Co następne? Zabraknie choinek? Teraz zdecydowanie bardziej nieprzyjemna informacja. 55-letni taksówkarz z Oslo został skazany na 3 lata i 5 miesięcy więzienia za zgwałcenie niepełnosprawnej umysłowo kobiety i wykorzystanie niepełnosprawnej umysłowo dziewczynki. Taksówkarz pełni swoje obowiązki w ramach tak zwanego transportu ułatwionego, to znaczy transportu przeznaczonego dla osób, które z różnych względów nie mogą korzystać z transportu publicznego i właśnie podczas wypełniania swoich obowiązków doszło do wykorzystania. Werdykt ma być zaskarżony. W bieżącym roku z Norwegii deportowano ponad 7800 osób. Jest to wzrost o ponad 103% w stosunku do analogicznego okresu w roku ubiegłym. Aż 6000 z osób odesłanych stanowiły osoby, które zostały wysłane w ramach tzw. ustawy o kontroli zakażeń dotyczących m.in. koronawirusa. Najczęściej deportowaną grupą z Norwegii byli Szwedzi, na drugim miejscu znaleźli się Rumuni, a Polacy zajęli trzecie miejsce. Wskaźniki deportacji z Norwegii drastycznie wzrosły w tym roku, a jak podaje Norweski Instytut Zdrowia Publicznego, zdecydowanie spadła ilość wykonywanych w Norwegii aborcji. W roku poprzednim było to 8019, a w tym roku jest to 7235. Na wczorajszej konferencji prasowej kancelaria norweskiej premier poinformowała, że pierwsze dawki szczepionki do Norwegii przyjadą w święta. Proces wyszczepiania Norwegów rozpocznie się podobnie jak w innych krajach Unii Europejskiej w okolicach 27 grudnia. Na razie pierwsza dawka szczepionek, która przyjedzie do Norwegii, nie będzie duża, bo będzie to tylko 10 tysięcy sztuk. W ramach tak zwanych wspólnych zakupów Unii Europejskiej szczepionki przyjadą ze Szwecji.
Oczywiście przyjadą kolejne partie, jednak jako pierwsze będzie szczepić się Oslo. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka i niedzielnego, i poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.